Są dwie teorie. Pierwsza, którą ja wyznaję, mówi o tym, że ja po prostu nie umiałem fizyki. I na egzaminie na Wydział Architektury egzaminu z fizyki nie było. I dzięki temu mogłem dostać się na studia. Ale tak naprawdę to od młodych lat i w czasie szkoły średniej bolały mnie po prostu zęby, gdy widziałem, jak powstają i co powstaje wokół mnie. Ja tutaj muszę wspomnieć szczególnie o jednym obiekcie zaprojektowanym przez nas na przełomie 2000 roku, to jest Focus Filtrowa, ponieważ to był pierwszy obiekt o takiej dużej skali biurowy, który powstawał po współpracy z europejskimi specjalistami od komercjalizacji. I to przede wszystkim uczyło nas tego europejskiego myślenia o nie tylko architekturze, ale w ogóle o funkcjonowaniu obiektów.